Cześć, tu Ania po godzinach. Pokażę Wam dzisiaj, jak zainstalować Zoom Mod, czyli takiego moda, który działa jak przybliżenie w Optifine na przykład, na wersję Minecraft 1.7.2. No i co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście pobrać moda z internetu. No i pobieramy go z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na tę stronę zjeżdżamy sobie na dół i tutaj jest Downloads 1.7.2 i albo stąd, albo stąd sobie pobieramy. Także tu klikacie, albo tu klikacie i pobieracie. No i jak mamy pobranego, to możemy zainstalować. I uważajcie teraz, pokazuję tę instalację jako doinstalowanie do już wcześniej zainstalowanego na tę wersję 1.7.2 moda Too Many Items. Także jeżeli nie macie zainstalowanego Too Many Items, to dowiecie się, jak to zrobić, jeżeli macie wersję premium Minecrafta w filmiku Pomocne Tuty 114, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta, to w filmiku Pomocne Tuty 115. Jeszcze raz powtarzam, ja to doinstalowuję do tego już. Ok, jak już mamy zainstalowane Too Many Items, to wchodzimy tak w roaming, w app data roaming i znajdujemy folder .minecraft, na którym już mamy zainstalowanego Too Many Items. A jeżeli masz non-premium, to znajdujesz ten folder non-premium, na którym już masz zainstalowane też Too Many Items. I te foldery .minecraft i ten non-premium, każdy oczywiście według swojego posiadania Minecrafta, kopiujecie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się okazało, że Zoom Mod się nie uda zainstalować. Ok, jak już macie skopiowane, no to tak robimy. Wchodzimy do folderu .minecraft, a z kolei non-premiowcy wchodzą do swojego folderu non-premium i tam wchodzimy do versions i wchodzimy do tego właśnie zainstalowanego przedtem 1.7.2 TMI, tak jak jeżeli instalowaliście według tego, co ja pokazuję w tamtych filmikach, które były wymienione przedtem, czyli 114 i 115. Więc wchodzimy do tego 1.7 TMI, klikamy prawym przyciskiem myszy na to 1.7 TMI bez końcówki JSON i otwieramy za pomocą archiwizera.
I tutaj mamy zainstalowane TMI, czyli Too Many Items. Teraz klikamy prawym przyciskiem myszy na Zoom Mod i otwieramy go za pomocą archiwizera. I to, co jest tutaj, zaznaczamy CTRL plus A. Wszystko zaznaczamy jednocześnie i przerzucamy, ciągnąc lewym przyciskiem myszy do tego TMI. I klikamy OK. I możemy zamknąć Zoom Mod i możemy zamknąć ten 1.7.2 TMI jar. I możemy zamknąć to i możemy sprawdzić, czy działa Zoom Mod. Wchodzimy do Minecraft i czekamy. I czekamy. Aha, muszę się zalogować, bo się nie zalogowałam. I się zalogowałam. I mam 1.7.2 TMI. Play. I czekamy, aż się otworzy Minecraft. I mamy tutaj logo Mojang, jak mi ktoś napisał. I wchodzimy w tryb jednoosobowy. Tutaj mamy nasz pierwszy świat. Gramy w wybranym świecie. Zobaczmy, czy działa przybliżenie. Jesteśmy na tym świecie, który sobie stworzyłam przedtem. O, i mamy grzybek daleko. Sprawdzimy teraz. Klikam na CTRL i proszę bardzo, jest przybliżony. Zupełnie jakby działał Optifine. Super. No to w zasadzie wszystko. Jak widzicie, mod działa. Jest zainstalowany. Zatem piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcielibyście poradniki. O, kurczak tam chodzi. Jakie jeszcze byście chcieli poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie. Co jeszcze? No wchodźcie na stronę społeczności, tam najświeższe wiadomości. Wchodźcie na stronę aniapg.pl, gdzie możecie sobie, gdzie jest cała lista modów, które instalacje już pokazywałam i można ją sobie tam filtrować po wersji Minecraft. Na przykład już są trzy wersje, jest 1.6.2, 1.6.4 i już trzy mody z 1.7.2. I też można po kategoriach sobie filtrować i po nazwie. Ok, czyli jeszcze raz proszę, piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem pa pa.
L L L L L L L L.